Słowa Ewangelii według świętego Marka. Po wyjściu z synagogi Jezus przyszedł z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On podszedł do niej i podniósł ją, ująwszy za rękę. Gorączka ją opuściła i usługiwała im. Z nastaniem wieczora, gdy słońce zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych. I całe miasto było zebrane u drzwi. Uzdrowił wielu dotkniętych rozmaitymi chorobami i wiele złych duchów wyrzucił, lecz nie pozwalał złym duchom mówić, ponieważ wiedziały, kim on jest. Nad ranem, gdy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Pośpieszył za nim Szymon z towarzyszami, a gdy go znaleźli, powiedzieli mu: wszyscy cię szukają. Lecz on rzekł do nich: pójdźmy gdzie indziej, do sąsiednich miejscowości, abym i tam mógł nauczać, bo na to wyszedłem. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając złe duchy.
Pójdźmy gdzie indziej. Czy to możliwe, że Jezus ucieka przed tłumem, który potrzebuje uzdrowienia i nakarmienia? Dzisiejsza dobra nowina ukazuje nam priorytety w życiu Jezusa. Na pierwszym miejscu jest zawsze głoszenie Ewangelii. Wszystko inne musi być podporządkowane temu pierwszemu. Jezus nie jest kuglarzem, który za pomocą magicznych sztuczek próbuje uwieść ludzi. Jezus jest miłosiernym, ale również wymagającym nauczycielem. Jeśli ktoś stawiałby cokolwiek innego ponad życie Ewangelią na co dzień i głoszenie jej innym, popełniałby karygodny błąd. Ludzie przychodzili i będą przychodzić do Jezusa z różnych powodów. Postawa pogańska cechuje się interesownością w relacji do Boga. Przychodzę dlatego, że mam z tego jakąś wymierną korzyść. Bóg jest traktowany jako pracownik socjalny lub znachor, a nie jak kochający ojciec. Prawdziwie chrześcijańską postawą jest nie stawianie swoich potrzeb na pierwszym miejscu, ale wręcz przeciwnie, niejako zapomnienie o samym sobie i ukierunkowanie się całym sobą na Jezusa, na to, co On nam ma do powiedzenia. Jezus nie pozwoli nam umrzeć z powodu choroby lub głodu.
Tak często zdarza się nam wybierać mniejsze dobro od dobra wiecznego. Mając głęboką zażyłość z Bogiem i dystans do siebie i swoich problemów, odnajdujemy prawdziwe szczęście, a nie zadawalamy się jedynie Jego namiastkami. Jezus nie ucieka od nas, ale pragnie nam uświadomić, że nasze serca są jeszcze daleko od Niego i Jego Ewangelii. Postawmy Jezusa na pierwszym miejscu, a wszystko będzie na właściwym miejscu.